Cześć, mam na imię Tomek. Zapraszam Was na krótki poradnik dotyczący obsługi Landryca Simulator dwa tysiące dziewięć. Zapraszam.
Ten poradnik dotyczyć będzie powiększania lub pomniejszania uprawy za pomocą notatnika lub innego programu edytujący teksty. Zapraszam bardzo. A więc, aby na powiększyć lub pomniejszyć na przykład ściernisko <clears throat> lub inne y, rośliny, należy wejść. Y, a więc od podstaw. Y, na ikonę, kliknąć na ikonę prawym przyciskiem myszy. Właściwości, znajdź element docelowy. Data. Maps. Na, będzie tutaj map i zero jeden i trzy D. Prawym przyciskiem. Otwórz za pomocą i u mnie i musimy otworzyć za pomocą na przykład Notepad lub Word. I mamy tu bardzo dużo linijek. Są to tutaj wszystkie spisy tekstur. To skąd one się biorą. Nas interesuje na przykład powiększenie roślin lub pomniejszenie, no, ściernisk, wszystkiego. Wciskamy kontrol V i szukamy. Yy, na przykład wheat, jest to pszenica. No to yy, musimy przeszukać, aż będzie tutaj, musi być nie tak jeszcze. Yy, jeszcze, o, tutaj. Tutaj musi być. Foliage Supplier Name Wheat. I dobrze. To już możemy zamknąć. Tu mamy kilka kilka yy, pszenica, trawa, rzepak, jęczmień, kukurydza, trawa skoszona, owies i yy, słonecznik. Na przykład mamy pszenica, wysokość samej pszenicy. Aby zmienić wysokość pszenicy, należy, ja tak sobie zrobię tak wyżej, żeby wiedzieć, gdzie to jest, żeby się nie pogubić, też na tak i na samym dole mamy to, więc przesuwamy.
I sobie musimy poczekać. O, i tu jest już Height, height. Więc w height jest to nasza wysokość yy, pszenicy. Mierzona w jakichś, jakichś stopniach. Więc aby zmienić, na przykład powiększyć, na przykład dajemy sobie yy, może dwa na przykład. I wtedy zamykamy. Aż chwilę. Save. I zapisało nam się. I wtedy zamkniemy, w grze będziemy mieli wyższą pszenicę. Lub możemy też zmniejszyć. Było jeden siedemdziesiąt pięć, damy jeden kropka sześćdziesiąt. Dobra. I nie będziemy tego. No, możemy sobie zapisać. Ctrl S. Dobrze. Teraz możemy zmienić yy, ściernisko. Heat cut short. Tu jest takie coś. Więc wchodzimy sobie znowu tak. I na koniec. I tu jest height zero trzynaście. Ściernisko jest malutkie. Możemy na, ja sobie zmienię na przykład na zero piętnaście, aby troszeczkę było większe. Tutaj należy delikatnie tylko zwiększać. Nawet nie musimy na razie zapisywać. Schodzimy znowu niżej. Tu jest bodajże w Heat Windrow. Jest to bodajże ście-, y, zostawianie słomy po, <clears throat> po pszenicy. Możemy tobie te, y, sobie zwiększyć, zwiększyć szerokość. Długość szerokości się zmienia na, zaraz zobaczymy. Tutaj na, tu jest wysokość, tu jest szerokość. Tu jest jeden osiem. Więc to będziemy mieli takie rozpłaszczone. Tak, następnie. Tu jest następnie trawa. Tu jest sama trawa. Tu jest co zostaje po trawie. I tutaj nie wiem co to jest. Tu jest następnie jest rzepak. Tu jest rzepak, ściernisko rzepaku. O, rzepak muszę sobie podnieść, ponieważ w grze miałem za mało. Więc sobie schodzimy na... Szukamy tak. I tu mamy jeden osiem. Damy sobie dwa. Barley. To jest jęczmień. <clears throat> O, barley sobie zmniejszę, ponieważ w tej mapie jest za duże. siedemdziesiąt pięć. Damy sobie na jeden cztery.
Game over.